Już dziś zamów nową płytę kamerzysty na kamerzysta.store bądź klikając pierwszy link w opisie, aby otrzymać swój podpisany egzemplarz.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku wynajęliśmy busa, bo będziemy się przeprowadzać. Jeżeli Ty jesteś nowy na kanale, tak dokładnie do Ciebie mówię, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo mam nadzieję, że do końca wakacji uda nam się wbić milion subskrypcji. Szybkimi krokami zbliżamy się do tego miliona, mamy już ponad 670 tysięcy subskrypcji, także leci to w zatrważającym tempie. W każdym razie wziąłem ze sobą dzisiaj konserwatora, który pomoże mi z przeprowadzką. No i cóż, będziemy musieli przewieźć tych, no wiesz.
No nie mów brzydko. Wszyscy się z tyłu zmieszczą na pewno.
Tylko wiesz co, ja będę musiał tym pojechać do Warszawy i ja nie wiem, czy ja umiem to prowadzić, szczerze mówiąc.
Nauczę cię.
Nauczysz mnie?
Pewnie.
Jesteś pewny?
Oczywiście.
W 100%.
Na bank.
Ale to jest wielkie, wielkie, wielkie jak ty. Ja się zmieszczę w ogóle na ulicy?
No pewnie, słuchaj, no przecież to nie jest jakaś tam żadna filozofia, no. Dasz radę, słuchaj, spokojnie. Klima jest, wszystko chodzi, działa.
No nie wiem, nie jestem do tego przekonany. Nigdy nie jeździłem czymś takim, ja zawsze sportowymi furami jeździłem.
No widzisz, ty jeździsz sportowymi, ja jeżdżę dużymi. No to umówimy się tak, ty mnie nauczysz jeździć sportowymi, a ja ciebie dużymi autami.
No w porządku.
No i gra.
No i cóż, być może w dzisiejszym odcinku zobaczycie nasz nowy dom, także ja jestem mega podekscytowany. Nie wiem jak wy. Zapraszam Państwa do oglądania. Ty, powiem ci, że ja się tym boję jechać. Zobacz, ulica jest, no nie wiem, stary, to jest wielkie bydle.
No ale no idzie.
Jeszcze człowiek mi wychodzi przed maskę, ja ledwo co tu biegi zmieniam, szczerze. Nie jeździłem manualem 4 lata.
No.
4 lata i nagle dają mi auto z manualem, no.
No ale dobrze ci idzie, no przecież.
Tak dobrze mi idzie, no przed chwilą prawie babcię przejechałem, tak dobrze mi idzie.
Ale starasz się, nauczysz się, przyzwyczaisz się.
Ja mam tym jechać do Warszawy, tak?
No będziesz musiał.
No nie wydaje mi się. A czemu ty nie możesz tego poprowadzić?
No ponieważ mam pilną inną pracę teraz, którą muszę wykonać.
No dobra, widzowie, powiem wam, że będzie ciężko dojechać tym do Warszawy, no ale postaram się to dla was zrobić. Postaram się to zrobić dla wszystkich. W każdym razie jedziemy teraz do domku, wziąć wszystkich i pojedziemy już do nich. Kurde, boję się. Przez ciebie, bo mógłbyś chociaż poprowadzić tutaj do domu.
Dasz radę. No to się zatrzyma, ja będę prowadził.
Stary, przecież tu się nic nie zmieści.
Jak się nic nie zmieści? Przecież to jest wielki bus.
Jak sama Karina ma 20 kartonów butów.
Ile?
20.
No co ty gadasz?
<laughs> Mówię ci.
Oho, żeś zamówił, kurczę, dostawczaka. Za mały.
Jak za mały?
No mówiłem może za mały właśnie.
Żeś za mały, no. Co ty tu zmieścisz?
Co to jest? Na same skarpetki i majtki?
Tutaj jest...
No chyba jesteś niepoważny, ja ledwo co to w ogóle
Jak tutaj same moje ubrania wchodzą, człowieku, tutaj to jest na same ubrania.
Chyba jesteś niepoważny, człowiek.
No jak wrzucę tu kartony z moimi rzeczami, to co to dla mnie, rozumiesz?
Ty słyszysz, konserwator, co oni gadają?
Podpisane, tak?
No przecież on ubrań nie ma, co on gada.
Co nie ma, co nie ma, czego nie ma?
Ty, dwie pary skarpetek, jedna para majtek.
Dobra, to wy nie dbacie o higienę i łazicie ciągle w tym samym.
On nie bierze, on wyrzuca, kupuje nowe.
Ciągle. To ty kupujesz cały czas, łazisz w tym samym, kurde, i się ufajdasz cały w farbie i chodzisz brudny. To ja chcę mieć rzeczy i mieć sterylnie.
Chociaż widać, ktoś pracuje.
Ja nie muszę. Dobra, w każdym razie gdzie to jest? Co? To jest to?
No a co?
To jest koniec, tak?
Ty przecież jak Wiola tą swoją kolekcję
Twoich umiejętności.
Moich umiejętności.
stringolców i...
To są twoje umiejętności, tak?
Ale jakie umiejętności, o czym wy w ogóle gadacie, no?
To potrafiłeś zamówić dla mnie tylko, tak? I...
Ale ty się nie znasz.
No, ale to za małe jest, no.
Wiola jak swoje
Widzę.
Przecież to się jeszcze z tyłu na kartonach zmieści.
gorsety powsadza, to miejsca nie będzie.
Powinno być drugie tyle powinno być.
Na szczęście Wiola nie jedzie z tym ze mną.
A gdzie gorsety pochowa?
Co?
Gdzie?
Gorsety?
No.
Jakie gorsety?
Ona ma takie na brzuch, ona sobie zakłada, znaczy pod koszulkę.
DHL-ką wyślecie.
Kurczę, żeś, kurde, zawiodłeś mnie.
Przyciskające takie sobie zakłada.
Zawiodłeś mnie.
Najwyżej palety weźmie i na paletach no przewiezie DHL-om.
No. Albo szofer jej ten, bo on w Żabce już tam będzie nosił te skrzynki, to jej może zaniesie do Warszawki.
Na paleciaku.
No. A i właśnie trzeba hulajnogę koniecznie wziąć, żeby miał czym jeździć.
Ja myślałem, że może jakąś łódką dojedziemy tam, jakąś łódką.
Ta może od razu statkiem kosmicznym, dredziarz.
No nie wiem, myślałem, że łódkę weźmiesz przynajmniej jakąś. I normalnie magazyny, wszystko.
Jeszcze trzeba podjechać.
Przygotowana już?
Tak, ale weź mi nagraj sobie w piżamie.
W piżamie?
Tak, nie mam stanika.
Spakowane już wszystko?
A jak myślisz? Skoro mam...
Tego nie bierzemy, tak?
Czego?
No tego, co zostało tutaj.
Jeszcze nie wiem.
A na czym tu się zastanawiać?
No jeszcze kalosze.
Dobra, ile mamy tych worków, znaczy tych kartonów? Dużo, nie? Nie wiem, czy to się wszystko zmieści, bo rzeczywiście to może być za małe. Ja nie wiedziałem, że ty masz 10 par... Znaczy 10 kartonów butów.
10 par? Tysięcy. Butów mamy każdy po jednym kartonie. Po co kłamiesz?
Jak kłamie?
No to iść pokazać ci?
A Mariusz powiedział co innego.
No to słuchaj się Mariusza, daleko zajdziesz.
No to co?
Fotel też zabierasz?
No fotel też zabieram, no.
A ten napis zabierasz? Ściągasz go?
A możesz ściągnąć w sumie.
Tak, bierzmy go, no co ty?
Weź, bierzemy go, nie?
Bierzmy, no bierzemy ten napis, no co?
Może jeszcze panele ściągnijmy.
No nie, ale no co, obrazy też, tak?
Nie, no bez przesady, mamy tam obrazy.
Nie rozróżniasz paneli od płytek?
Co?
Trochę nie, ja nie jestem od płytek tutaj.
To weź ściągnij z jaszczurem i tyle, no.
Dobra, napis na pewno mi się wydaje, napis na pewno.
No napis się przyda, nie?
No jak?
Napis, bierz napis.
Dobra, weź się ubierz w końcu, ogarnij, łazisz, kurde, w pół goła, godzina 15:30.
Jakie ona ma tu zdjęcia na tym telefonie.
Jak ty wyglądasz w ogóle?
No w sumie szkoda patrzeć, nie chcę, nie
W piżamie łazisz,
Patrz,
chcę, nie chcę.
na nagraniu.
ona nago zdjęcie ma.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Na golasa zdjęcie.
Nie chcę.
Kłamią.
Zobacz, na golasa zdjęcie ma w telefonie. Zobacz.
Nie chcę, nie.
Oeee!
Ale
Jak wam idzie pakowanko?
Nie wiem, ciężkie, to jakby tam cegły były.
W ogóle Kariny są 3 razy cięższe niż inne.
No.
Nie dosyć, że ja musiałam wszystko spakować, to jeszcze nie potrafię
A, tak, tak.
Weszła tu tylko i patrzy, jakie kartony są jej.
ułożyć. Przecież ja to wszystko do kartonu pakowałam.
Generalnie Karina ma 12 kartonów, a my mamy wszyscy 8, czyli resztę. Musiała twoje gacie osrane schować.
No ale weź skończ.
A i hulajnogę bierzemy przede wszystkim, to już mówiłem. Ja tylko już sobie ładowareczkę naszykowałem tam, ten, pakujemy. Tylko że jeszcze muszę podjechać do warsztatu, zmienić opony.
Może byś coś zrobił, a nie tak stoi.
No gdzieś tylko nagrywał, nic nie robi.
Ja będę to rozpakowywać.
O.
Wystarczy. I Jasiur już pojechał. Na pewno wszystko, Karinka, te 21 kartonów jest wystarczająco dla ciebie?
No nie no, jeszcze przecież walizka do auta w dniu wyprowadzki.
Jezu Chryste.
Taka malutka, albo dwie.
ja też mam malutką.
Albo 40 tych takich malutkich.
Nie. Jeszcze reklamówka z rzeczami dla świniaka.
Dobra, Wielka, jedziemy. Pożegnasz się z mamą, ty się pożegnasz z mamą.
Jedziemy. No moja mamusia będzie smutna.
Moja też.
Myślisz?
Ale będzie zadowolona, że dajesz mi drogę sukcesu.
Wiem to, nie myślę, tylko wiem. Twoja by się cieszyła, nie? Jak od niej byś uciekł, to by ci jeszcze zaklaskała, nie?
Ta, pobiegłaby kurde za nim. <laughs>
Zarąbali mi auto, ja jadę jakimś dostawczakiem, a oni sobie full wypas opcja.
A, szkoda komentować. Jeszcze kapcia pali. Nie pal tego kapcia!
Ty,
Woda wyleciała stąd na Wiolkę, jest cała mokra.
Jestem cała mokra!
Ale jak wyleciała?
W środku była woda w samochodzie, czaisz to?
Skąd?
Auto przecieka!
Co?
W samochodzie była woda, czaisz to? Z tego wyleciała woda, z tego i cała Wiolka jest mokra. Od tego tutaj, tego wszystkiego.
Aha, to fajnie.
Od tego wszystkiego woda jest mokra.
No dobra, jedźcie!
Dobra, jedziemy! Dawaj,
Prowadźcie! Do kogo jedziemy najpierw? Dobra.
Do mnie, do mnie.
No idioci. Idioci.
Co tak szybko jest?
Dostawczakiem was robię! Dostawczakiem was robię! Yo! A co w ogóle twoja mama powiedziała o wyjeździe?
Ona się cieszy moim szczęściem.
No ty chyba żartujesz, ty chyba nigdzie nie pojedziesz.
Jaki? Ja nie pojadę?
No ale co ty?
Przyszłość, nowy rozdział, pieniądze, popularność. Ja rozpoczynam nowe rzeczy, to są moje marzenia. Muszę je spełniać. Przepraszam, że cię zostawiam.
Ty chyba oszalałeś, ja sobie tym w życiu nie pogodzę.
Naprawdę? Nie, no.
Ty gdzie ty pojedziesz, dziecko zostawisz mnie?
Dobra, będę ci pieniądze wysyłał.
A brat, a siostra?
Dobra, będę ci kasę wysyłał. Masz moje rzeczy ostatnie. O, już mi walizkę spakowałaś.
Ja no spakowałam ci tylko dlatego, że poprosiłeś, ale nic nie mówiłeś o jakimś wyjeździe większym.
Już nigdy tu nie wrócę. Nie wrócę do tej Meliny, do tego Szczecina.
Co?
Widzisz mnie prawdopodobnie ostatni raz w życiu.
Mówiłeś, że na 2-3 tygodnie, a teraz jakieś całe życie?
Nie, ostatni raz. Na całe życie wyjeżdżam.
Nie wiem, to ja jadę z tobą.
Do Warszawy. Nie, zostajesz tu, będę ci wysyłał pieniądze. Dobra, nie panikuj.
A to co, mam się nie widzieć? A brat twój to co?
No dobra, siema.
Ale to może z bratem byś się pożegnał chociaż.
Dobra.
No stary!
Chodź, no. Ja będę dzwonił, do ciebie będę dzwonił, do ciebie będę dzwonił, będę dzwonił do wszystkich. Nie martw się, nie martw się, ja muszę powiedzieć spokojnie, tak?
A to ty nie powiedziałeś w ogóle mamie? No ale mówiłeś, że twoja mama wszystko wie, no człowieku.
Wszystko w porządku. No bo
No.
wie.
Co? No nic nie wiedziała.
Słuchaj, nie martw się, nie płacz.
Ja nie wytrzymam bez ciebie.
Ja zdobywam szczyty, tak? Ja zdobywam szczyty, będą pieniądze, będzie kariera.
Dobrze, zdobywaj sobie, no ale zostawiasz nas na taki kawał czasu, w ogóle mam cię nie...
Dobra, słuchaj, pa Damian, kocham cię, kocham cię.
To po co ja cię... Co?
Dobra, kamerzysta, chodź, bo zaraz będzie histeria, szybko, bierz się ten i wychodzimy. Kocham cię, mamo.
O, ja ciebie też.
Będę do ciebie dzwonił, jesteś najlepszą mamą, chodź.
Dobra, do widzenia.
Ja ciebie, no pa.
Ty, ale stary.
Zamknij drzwi.
Stary, ale mówiłeś, że ona o wszystkim wie.
Nie chciałem, bo ja wiedziałem, jak zareaguje, dlatego tak...
Tak, no przed chwilą powiedziałeś, że będzie szczęśliwa.
Cicho bądź. No co, a nie wiesz, jak matka reaguje na takie akcje? To nie jest normalna sprawa.
No takie akcje, no nic jej nie powiedziałeś nawet?
Co?
Nic jej nie powiedziałeś?
Nie chciałem jej tak szokować, bo ona już wcześniej podejrzewała, ale wiesz, wolałem postawić ją w takiej sytuacji, niż żeby się męczyła, tak? Teraz się chwilę pomęczy, dojdzie do niej. Dobra, już SMS-y do mnie pisze. Dobra, chodź, idziemy.
Wiolka.
Czajcie, że dredziarz w ogóle nie powiedział matce, że jedzie?
Whippy, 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 whippy.
I postawił ją pod faktem dokonanym?
Serio?
Ja też nie powiedziałem, bo się bałem.
Co ty gadasz?
Ja się bałem powiedzieć.
Ty nie jedziesz. Dobra, idziemy, co robić?
Pisałem do narzeczonej i powiedziała, że mi nie otworzy.
W sensie?
No, że mi nie odda tych bluz.
Nie odda ci?
Nie.
Co to?
Nie wiem.
To oni byli wczoraj na tym... Nie, to było przedwczoraj na tym zlocie z widzami, to oni są też. Nie pamiętasz ich, ja ich kojarzę, oni tutaj mieszkają. Dobra, możemy te rzeczy gdzieś odłożyć? No to chodź, idziemy, no.
No do busa. A ty tylko tyle masz?
No przecież już wcześniej się zapakowałem u ciebie z domu, bo mam wszędzie rzeczy. Tu, tam, wszędzie mam trochę rzeczy.
A no tak, no bo taki bezdomny, no dobra.
No. Prezes firmy budowlanej, firma Kogucik, więc tutaj prezes jeździ, nadzoruje, tak, więc wszystko jest pod kontrolą, każde paczki rozebrane, rozesłane i wszystko zapakowane, więc będzie budowany.
I się nie naje. I co, dom zbudowany?
Weź te drzwi.
Co się dzieje?
Nic, nic.
No jak się nic nie dzieje? Mów.
Dobra, szybko pakujmy to i musimy zwijać.
Ale dlaczego?
A co ty odpalasz?
Bo moja mama nie wie o niczym.
Weź te głośniki białe.
Jak nie wie o niczym?
No nie wie.
No co ty dajesz?
Głośniki miałeś wziąć.
Czekaj, głośniki weź.
On naprawdę nie wie?
Nie wie.
Ty to słyszysz, Wiolka? Ty też nie powiedziałaś nic?
A jak myślisz? Kurde, powiedziałam.
No nie wiem, no on to powiedział, że ty powiedział, ty powiedziałeś, że powiedziałeś i co?
Moja matka wie od miesiąca.
Ale po co ci te głośniki jakieś stare? Stary, bierz rzeczy.
Cicho bądź i...
Ale czyli nikt nic nie wie, tak?
Moja mama wie, no mówię od miesiąca.
Moja mama podejrzewała, ale oficjalnej nie dostała wiadomości ode mnie żadnej.
Czemu miałaby mojej mamie nie mówić? Ja jestem bardzo szczera ze swoją mamą.
No ja też jestem bardzo, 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 bardzo.
No dlaczego dopiero teraz jej powiedziałeś?
Bo ona to wiedziała, tylko jej przypomniałem.
Tak, no na pewno, nie wyglądało to tak, no tak.
No przypomniałem jej.
Dobra, wszystko mam, tak, lecimy, lecimy.
Co, idziemy, tak? Bierz ten karton około i wychodzi. O, ktoś puka.
Mariusz, ty debilu, miałeś przecież się nie wyjeżdżać.
Co?
Ty nikomu nic nie powiedziałeś.
Kolejny znowu. Weź wyjaśnij to z siostrą.
Nic nie mów mamie, nic nie mów mamie.
Powiem!
Mama też nic nie wie, nikt nic nie wie.
Powiem! Nie!
Dobra, nie wyłącz.
No co wyłącz, co wyłącz?
Powiem mamie i koniec.
Wyjaśnij to, pogadaj z siostrą.
Dobra, jak chcesz jechać do Warszawy, to ja bym stąd uciekał jak najszybciej.
Dobra, już mu pomogę, nie?
Powiem mamie i koniec. Miałeś nie wyjeżdżać do Warszawy, a pojechał.
Niech to sobie wyjaśni z siostrą. Wychodzimy stąd.
O no, mam pytanie, co to w ogóle ma być?
Kamerzysta, wychodzimy.
To jest jakiś...
Komedia, dobra, wychodzimy.
No komedia, no.
Komedia. Dlaczego ty też nie jesteś lepszy?
Cyrk. Dobra, przestań na mnie nie narzekaj.
Dobra, mam te, już szybko chodźcie. Stąd wyłącz to.
Ale czemu przyjechaliśmy na jakąś wieś?
Przecież tam za płotem kury
Od wioski na wiochę.
Jaką wieś?
biegają.
No kury
Tam kurki sobie skaczą,
Nie ma żadnych
na...
kumcają.
kur. Dlaczego kłamiesz?
Ktoś przed chwilą krzyczał do ciebie.
Nikt nie krzyczał do mnie.
No, krzyczeli.
A.
No dobra, to tutaj?
Dobra, idziemy.
To tu?
Co to tu?
Śmieszna ta wioseczka.
No to tu? Na tej wiosce?
No to tu.
Nigdy nie chwaliłaś się, że mieszkasz na wiosce.
Ale to nie jest wioska, to jest 5 minut od Szczecina.
Ale tam kury biegały, to o czym ty gadasz?
2 minuty od Szczecina.
Gdzie są bagaże w ogóle twoje, Wiolka?
No, u mamy w pracy. Mama już mnie spakowała i zawiozła.
To po co tu przyjechaliśmy?
No właśnie, ty to w ogóle nie myślisz i
Z ojcem się pożegnać, który nic się
No bo jeszcze
wziąłeś twoja mama
do niej nie odezwał.
musiałam jedne rzeczy muszę wziąć.
do bagażu. Musisz...
Co to po reklamówkę przyjechałaś z zabawkami erotycznymi i wróciliśmy.
Dobra, weźcie, przestańcie
Dobra,
Dobra, chodźcie,
Bo
idziemy, chodźmy
chodźcie.
wymyślać.
stąd, idziemy.
mama jej nie spakowała dildosów i dlatego, no musieliśmy...
Musiała się specjalnie cofnąć po takiego.
Bo całe ciuchy są tam.
Skitrała pod materac.
Takiego.
Berek, ja bym papieroski poprosił.
Jakie?
Coś się odnajduje.
Dawidowki niech będą, goldy.
Grube czy ten...
Grube niech będą, mogą być grube.
Wiola, idealna praca dla ciebie, powiem ci.
Ja nie wiem, nie mogłaś zostać?
O.
Nie mogłaś przy tym zostać?
18,50 poproszę.
To do ciebie bardziej pasuje.
Ty może zostaniesz tutaj, co? Nie musisz z nami jechać.
Byś się bardziej odnalazła.
Też mi się tak wydaje. Odnajdziesz się tu, Wiola, daj spokój.
Daj spokój, zostaw wszystko.
Ale czemu ty wziąłeś ode mnie pieniądze? Po znajomości powinno być za darmo.
31,50.
O, jak skasowała chamsko.
Czy dla panu coś chce?
Ja
Czy
Czy panu coś chce?
pierdzielę.
ja chcę, a ile za taką inną usługę?
Ale dobrze, ja byłem w kolejce pierwszy.
Ej, ale dlaczego się kłócicie? Spokojnie.
Jak rzucił ten szmal.
Co to jest? Lodziki kupujesz?
Dobra, myślałem, że masz jakieś kręcone i inne usługi.
Ale ja skasowałam jego.
Dobra.
Czemu kupujesz lodów, Wiolki?
Skasowałaś to?
No bo kurde, tak mi podpasowało, w
Daję mi
Skasowałaś to?
sensie adekwatna do sytuacji to było.
Ziomóweczko, skasowałaś to?
Tak, idź już.
Ale nie skasowała pani, to przestań się wykłócać i nie rób wstydu w
Skasowałam.
Skasowane jest,
sklepie.
Skasowałam.
cicho bądź.
A ja
Skasowała.
Chciałem tylko loda.
skasowałam.
A to dziękuję bardzo pani i przepraszam za kolegę. On jest głupi.
Co, Wiola?
No i
Gdzie to jest?
Tu? Gdzie jest ta twoja mama?
to się trochę się stresuję, no bo ogólnie ja nie powiedziałam, że na rok. A cześć, mamusiu.
Dobry?
O, hej, kochanie.
Mamusiu.
Proszę, walizeczka dla ciebie.
Już? Tak.
Tak, tak.
Ale mamo, ja właśnie na rok, mamo, jadę, a nie na tydzień.
Ojej, ale się cieszę. Będę miała w końcu święty spokój.
W sensie?
Naprawdę się cieszysz?
No pewnie, że tak. Tylko na rok, a może dłużej zostaniesz.
Stary, to jest mocno, stary, to jest mocniutko.
Chodź stąd, stary.
No i jak będę miała święty spokój, odpocznę
Dobra, Wiolka!
Ale kłamie!
sobie w końcu.
Ona się cieszy, że córki się pozbyła, że nie będzie już się z nią męczyć, nie będzie musiał
Bardzo cię kocham, ale moje drogie. Ojej,
No jaka szczęśliwa jest.
użerać, słyszałeś?
święty, święty spokój.
Dobrze, jak tak się cieszysz.
Dobra, weź tą walizkę i chodź, idziemy. To cieszymy się z panią, będzie fajnie, będzie fajnie.
Idź, idź, kochanie. Tak. A może ją dłużej zatrzymacie?
Zatrzymamy dłużej, zatrzymamy, zatrzymamy.
Bardzo proszę, bardzo proszę, kochanie.
Proszę, chodź, weź walizkę. Ja ci nawet pomogę nosić, ja ci nawet pomogę nosić.
Mamo, czy ty mnie wywalasz?
Szczęśliwej podróży. Nie, kochanie, możesz mnie odwiedzać raz w tygodniu. Nie, nie, nie. Oj, raz na miesiąc.
O, ojoj, ojoj, idzie, ojej. Nawet ją wziąłem tą walizę, stary.
Dobra, cóż, wszyscy są spakowani.
Ja jadę do przyjaciela.
On jedzie do przyjaciela, ja jadę do Warszawy, także najprawdopodobniej widzimy się w Warszawie. Nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku, czy po prostu zakończysz nagrywanie w tym momencie i po prostu zobaczycie to jutro. Ja się mega jaram, ale będę mieć wypakowywania dużo, bo będę musiał sam to wypakować, także przesrane.
Tak, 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 tak będzie.
Nie, serio, chyba że kogoś znajdę w Warszawie.
No to chyba, że kogoś znajdziesz w Warszawie, nie wiem.
Także cóż, no.
Uj, widziałeś to?
Wypieprzył się?
Stary, zatrzymaj się!
Co się stało?
Widziałeś to? Tak się wyglebił rowerzysta. Nie widziałeś tego?
Ale przeze mnie?
Nie, nie przez ciebie. Mało co pod koła nam nie wpadł, stary. Mało co człowieka nie zabiliśmy.
Bez kitu?
Wstał! Dobra, ja, ale się zesrałem.
Ale bez kitu?
No mało co pod koła nam nie wpadł. No bez kitu, po co miałbym cię teraz kłamać, stary? Serio. Wystraszyłem się. Dobra, nieważne, nieważne.
Dobra, do zobaczenia Państwu.